Plaża Somerton, Australia. Jest grudzień tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku. Na piasku leży ciało mężczyzny. Elegancko ubrany, w garniturze, ale e, bez żadnych dokumentów, bez śladów jakiejkolwiek przemocy.
No właśnie. To początek jednej z, chyba można powiedzieć, najbardziej tajemniczych spraw w historii Australii. Do dzisiaj budzi emocje.
Przejrzymy się dzisiaj tej historii. Mamy trochę materiałów, akta policyjne, no i co najważniejsze, te najnowsze doniesienia dotyczące D N A. Co tak naprawdę wiemy o człowieku z Somerton?
Samo odkrycie było, no, co najmniej dziwne. Facet w garniturze, wypolerowane buty, na plaży. Świadkowie go widzieli wieczorem wcześniej.
Ale myśleli, że śpi albo że jest pijany.
Dokładnie. A rano okazało się, że nie żyje. Kieszenie miał puste, żadnych pieniędzy, portfela, nic. Co ciekawe, z większości ubrań usunięto metki.
Został tylko jeden taki yy, nietypowy szczegół, prawda? Ta nić.
Tak, pomarańczowa nić, którą naprawiono jedną z kieszeni. Bardzo charakterystyczna.
A sekcja zwłok coś wniosła?
Niewiele niestety. Oficjalnie niewydolność serca. Ale patolog, który ją przeprowadzał, miał podejrzenia. Sugerował otrucie.
Czymś trudnym do wykrycia?
Tak, na przykład digitalis albo strofantyna. Pasowałoby to do stanu narządów, a te substancje szybko się rozkładają. Ale ym, żadnych dowodów w badaniach toksykologicznych nie znaleziono.
Zauważono też jakieś nietypowe cechy fizyczne?
Tak, miał bardzo dobrze rozwinięte mięśnie łydek, jakby, no, jak u tańcerza baletowego. I specyficzny klinowaty kształt palców u stóp, też dziwne. Odciski palców pobrano, ale
Ale nic, nigdzie go nie było.
w żadnej bazie danych. Kompletna zagadka.
Kilka tygodni później pojawił się nowy trop – walizka.
Zgadza się. Na dworcu kolejowym w Adelaidzie znaleziono brązową walizkę. Ktoś ją nadał dzień przed śmiercią tego mężczyzny, a w środku?
Ta sama pomarańczowa nić.
Dokładnie ta sama. I znowu większość metek usunięta. Ale trzy się zachowały. Z nazwiskiem Keane albo Kian pisownia nie była pewna.
Co jeszcze było w tej walizce?
Różne rzeczy, na przykład zestaw do tworzenia szablonów, jakiego używali czasem oficerowie na statkach. Nóż z przerobioną rączką i płaszcz, też ciekawy, bo miał nietypowy ścieg, wyglądał na amerykański.
Ale prawdziwa bomba informacyjna miała dopiero nadejść, po kilku miesiącach w ukrytej kieszonce spodni zmarłego.
Znaleziono mały, zwinięty skrawek papieru, a na nim tylko dwa słowa. Tamam shud.
Tamam szchud. Co to właściwie znaczy?
To z perskiego. Oznacza skończone albo zakończone. To ostatnie słowa ze znanego zbioru wierszy Rubajatu Omara Khayyama.
Czyli od razu pojawiła się teoria samobójstwa.
No tak, to się nasuwało, ale zaraz potem sprawa skomplikowała się jeszcze bardziej.
Bo ktoś przyniósł na policję książkę.
Właśnie, zgłosił się mężczyzna, który powiedział, że znalazł egzemplarz Rubajatu w swoim samochodzie.
Gdzieś niedaleko plaży Somerton, tuż po odkryciu ciała. I w tej książce brakowało ostatniej strony.
Tej, z której pochodził skrawek Tamam Shud.
Dokładnie, pasowało idealnie. A to nie wszystko. W środku tej książki był zapisany ołówkiem numer telefonu. I jeszcze coś, ledwo widoczne linie tekstu, jakby jakiś szyfr, wielkie litery.
Niesamowite. I co z tym numerem?
Doprowadził śledczych do pielęgniarki. Nazywała się Jessica Thompson, ale używała też pseudonimu Jestyn.
I ona znała zmarłego?
No właśnie nie. Znaczy, przyznała, że dała kiedyś komuś egzemplarz Rubajatu, ale mężczyźnie o nazwisku Alfred Boxall. Policja szybko go znalazła. Okazało się, że Boxall żyje i ma się dobrze. I co ważne, miał swój własny egzemplarz książki, kompletny.
A ta pielęgniarka, Thompson? Coś jeszcze?
Pokazano jej gipsowy odlew twarzy zmarłego. Podobno wyglądała na y, mocno poruszoną, wręcz zszokowaną, ale twardo zaprzeczała, że go zna.
Zaczęły się spekulacje. Może to był ojciec jej syna?
Takie teorie też się pojawiły. Jej syn Robin miał pewne nietypowe cechy fizyczne, które niektórzy próbowali łączyć ze zmarłym, ale to były tylko domysły.
A ten kody z książki, te tajemnicze litery.
Pięć linijek. Wyglądały jak szyfr. Próbował go złamać wywiad marynarki wojennej, ale nic z tego. Ktoś sugerował, że to mogą być pierwsze litery słów jakiegoś wiersza, może z samego Rubajatu. Ale kodu nigdy nie złamano.
A to oczywiście podsycało teorie szpiegowskie. Zimna wojna się rozkręcała.
Dokładnie. Tajemniczy mężczyzna, szyfr, możliwe powiązania międzynarodowe, to działało na wyobraźnię. I tak przez ponad siedemdziesiąt lat sprawa stała w miejscu.
Aż do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, wtedy pojawił się przełom.
Tak, dwójka badaczy, profesor Derek Abbott i doktor Colin Fitzpatrick, ogłosiła, że udało im się zidentyfikować człowieka z Somertona. Wykorzystali D N A.
D N A, skąd je wzięli po tylu latach?
Z kilku włosów, które utknęły w gipsie, kiedy robiono maskę pośmiertną. Niesamowite, że się zachowały i że udało się z nich uzyskać materiał genetyczny.
I kim, według nich, był ten człowiek?
Carl Charles Webb, urodzony w tysiąc dziewięćset piątym roku, inżynier elektryczny z Melbourne. Dojście do tego nazwiska wymagało ogromnej pracy. Stworzyli gigantyczne drzewo genealogiczne, ponad cztery tysiące osób, żeby znaleźć pasujące D N A we współczesnych bazach danych.
Carl Webb. Co o nim wiadomo?
Urodził się w Melbourne. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym ożenił się z Dorothy Robertson.
Małżeństwo było podobno burzliwe. Są doniesienia o próbie samobójczej Webba, o jakiejś przemocy. W końcu żona go zostawiła i przeniosła się do Australii Południowej, niedaleko Adelaidy.
Czyli mógł przyjechać, żeby ją odnaleźć.
To jedna z teorii. To mogłoby tłumaczyć jego obecność w Adelaidzie.
Czy ta identyfikacja rzuca światło na inne zagadki? Na przykład te metki Kin?
Możliwe. Okazało się, że Webb miał siostrzeńca, który nazywał się John Keane. Może stąd te metki. To oczywiście spekulacja.
A tam mam szud. I ten kod.
Webb podobno pisał wierszy, niektóre o śmierci. Może to by tłumaczyło fascynację Rubajatem i motyw samobójczy. Co do kodu pojawiła się sugestia, że Webb interesował się wyścigami konnymi. Może to były jakieś zapiski dotyczące zakładów, kto wie.
Ale trzeba zaznaczyć, że ta identyfikacja jako Carl Webb.
Tak, to ważne. Została ogłoszona przez niezależnych badaczy Policja Australii Południowej, która w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku ekshumowała szczątki, prowadzi własne badania D N A i jeszcze oficjalnie nie potwierdziła tej tożsamości. Czekamy na ich wyniki.
Czyli nawet jeśli to Carl Webb, to wciąż mamy mnóstwo pytań bez odpowiedzi. Jak dokładnie zginął? Samobójstwo, wypadek, a może jednak morderstwo?
No właśnie. I dlaczego akurat na plażę Somerton? Co z tym kodem? Co z rolą Jessiki Thompson?
Wygląda na to, że odkrycie nazwiska to dopiero początek. Nowy rozdział pytań.
Dokładnie. Rozwiązanie jednej zagadki rodzi kolejne. Ale może właśnie na tym polega fascynacja tą sprawą.
Rzeczywiście. Ponad siedemdziesiąt lat spekulacji, a teraz mamy nazwisko, które wcale nie zamyka sprawy.
I to prowadzi do takiej myśli na koniec, może trochę prowokacyjnej. Nawet dzisiejsza technologia, jak analiza D N A, daje nam czasem tylko imię, fragment układanki, ale niekoniecznie całą historię.
Prawda?
Może właśnie ta nieuchwytność, te niedopowiedzenia w skrawku papieru, w niezrozumiałym kodzie, w spojrzeniu pielęgniarki sprawiają, że takie historie jak człowieka z Somerton, a teraz potencjalnie Carla Webba, tak mocno do nas przemawiają. Nawet gdy wydaje się, że tam przód, skończone, powinno było już dawno zamknąć tę opowieść.